W zeszłym roku wyznaczaliśmy sobie ideały, mówiliśmy o celach, jakie chcielibyśmy widzieć to dziennikarstwo. Dziennikarstwo odpowiedzialne, dziennikarstwo, które buduje więź między, między Polakami mieszkającymi w kraju i za granicą. Dziennikarstwo, które łączy, a nie dzieli. Takie rzetelne, prawdziwe, fachowe. I w tym roku okazuje się, że otrzymaliśmy mnóstwo wspaniałych zgłoszeń. Było nam bardzo ciężko wybrać laureatów, ale osoby, które w tym roku wygrały drugą edycję, cechuje ich na pewno aktywne podejmowanie, aktywna działalność, podejmowanie ciężkich decyzji i brak bierności.
Za dziennikarski profesjonalizm i poruszanie ważnych dla polskiej społeczności na Białorusi kwestii dostępu do polskiej oświaty, swobody działania Związku Polaków na Białorusi oraz dokumentowanie polskiego dziedzictwa. Andrzej Pisalnik, ja bardzo gratuluję.
Przykładem dziennikarza, który łączy emigrację z krajem i buduje pozytywne relacje, jest pan Tomasz Deptuła, który otrzymuje wyróżnienie za wysoki poziom dziennikarstwa, aktywizowanie Polonii oraz budowanie tożsamości patriotycznej i obywatelskiej.
Pani redaktor Maria Stepan z naszym regionem związana jest od bardzo, bardzo dawna. Miałem okazję, bo jest stąd, ale mam okazję śledzić pracę pani redaktor od, od wielu lat, nie powiem ilu, nie będziemy sobie liczyć lat, ale myślę, że to, co dzieje się za udziałem jej pracy w latach ostatnich, kiedy z taką pasją, determinacją buduje pomosty między Polakami w kraju i za granicą, zasługuje w sposób szczególny na to wyróżnienie. Serdecznie gratuluję. Czujemy się zaszczyceni, że możemy wręczyć tę nagrodę wspólnie z Jakubem Płażyńskim. Niech będzie ona wyrazem naszego szacunku dla pracy i podziwu dla kunsztu dziennikarskiego.
Wszelkie działania, które uświadomią nam wszystkim, którzy, którzy żyjemy w Polsce, z jakimi problemami, z jakimi kwestiami nasi rodacy się borykają na co dzień, czym się cieszą, jakich dostępują zaszczytów. Przybliżenie tej świadomości to jest naszym wyzwaniem w Polsce i przyznawanie takiej nagrody jak ta imienia Macieja Płażyńskiego, myślę, że właśnie temu celowi służy, jest bardzo ważna. Z wielką przyjemnością wręczę nagrodę pani redaktor. Dziękuję.
I Alex Storożyński zapełnia tę lukę, która wynika z tego, że wtedy, kiedy się tworzyła narracja opowieści o drugiej wojnie światowej, Polska nie mogła zabrać głosu na Zachodzie w tej sprawie. Luka jest głęboka, walka jest trudna, a on walczy na najtrudniejszym rynku, w najważniejszym kraju, w najważniejszych mediach i walczy skutecznie. To jest naprawdę bardzo ważne.
Zauważyliśmy, i jest to w uzasadnieniu nagrody, wysoki poziom wydawanego pisma, prezentowanie najważniejszych wydarzeń dotyczących Polski i stosunków polsko-słowackich, a także docieranie do słowackiej opinii publicznej z tym, co dotyczy spraw polsko-słowackich.